Cześć. Dziś tak punktualnie, że aż się sama dziwię. Będzie dzisiaj opowiadanie takie trochę obyczajowe, być może nieco polecę stereotypami, ale sami przyznajcie, albo raczej same przyznajcie, czy takie rzeczy się nie zdarzają. Czarna hołota. Czarna hołota, zakończył Marcin dyskusję. Wszystkich księży to się powinno wysłać nie na księżyc, ale co najmniej na Marsa. Byle dalej. A ciebie co ugryzło? Zdziwiła się Baśka i dolała sobie jeszcze kawy. Zawsze wydawałeś mi się raczej kościółkowy. Ja? Oburzył się Marcin. W życiu! To znaczy, no oczywiście jestem wierzący i tak dalej, ale księża nie są mi do niczego potrzebni. Uhuhu. Marysia starannie złożyła papier po kanapce i schowała do torby. A czym ci tak zaleźli za skórę? Co ty? Gazet nie czytasz? Poparł kolegę Darek. Mało to się słyszy o tych wszystkich aferach, o bogactwie, o pedofilii i tak dalej? Właśnie, potwierdził Marcin. Ale przecież... Baśka upiła łyk kawy i spojrzała na zegarek. Nie rozmawialiście o księżach. Skąd ci nagle wyskoczyli jak Filip z konopi? A, bo wszędzie się wciskają, wpychają do wszystkiego, na wszystko mają gotowe rozwiązania. Zawsze mi się wydawało, że to spin doktorzy mają na wszystko gotowe rozwiązania i opinie na każdy temat. Marysia podeszła do zlewu i opłukała swoją filiżankę. Muszę zmykać, szef chciał pilnie tę analizę, a jestem dopiero w połowie. Idziecie? Jak mi się nie chce, jęknęła Baśka, ale też wstała od stołu. Mam wrażenie, powiedziała dopijając kawę, że Marcinek ma jednak jakiś personalny zarzut. Dobrze myślę? Co? Ksiądz źle się zachował na kolędzie? Nie wiem, byłem w delegacji, odburknął Marcin. Opłukał kubek i wyszedł. Że Darek nie lubi czarnych, szepnęła Baśka do Marysi, gdy szły korytarzem, to mnie nie dziwi. Zawsze się deklarował jako racjonalista i to wojujący. Ale Marcin? Nie wiesz, co mu się przydarzyło? Nie mam pojęcia. On tak jakoś po Bożym Narodzeniu się zmienił. Parę dni temu nawet przebąkiwał, że spowiedź wielkanocna to bzdura i że Kościół za wiele sobie pozwala. A Darkowi w to gra i jeszcze mu podbijał bębenka. Dziwne. Baśka zatrzymała się przed drzwiami ich wspólnego pokoju. Może chce się rozwieść i nie podoba mu się, że Kościół nie uznaje rozwodów? Wczoraj mnie pytał, czy uważam, że mój mąż mnie kocha i skąd o tym wiem. I co mu powiedziałaś? Zaciekawiła się Marysia. Baśka parsknęła śmiechem. Nakłamałam mu, że wiem, bo nieustannie to okazuje. Przynosi mi kwiaty, zaprasza do kina i kawiarni i robi różne miłe niespodzianki. A na rocznicę ślubu zabierze mnie na Majorkę. No daj spokój. Po co mówisz takie rzeczy? Przecież się dowie, że kłamiesz. Wszyscy wiedzą, że w marcu macie rocznicę. I co? Powiesz wtedy, że lot odwołali, czy będziesz udawać, że wyjeżdżasz? Baśka uśmiechnęła się chytrze. Niczego nie będę udawać. Bilety na Majorkę już zarezerwowałam, jak tylko dostałyśmy premię. Uważam, że taki wypad bez dzieci i to w okrągłą rocznicę należy się nam jak psu zupa. A jaka to różnica, czy ja zabieram Mirka, czy Mirek mnie? Jak kobieta chce się czuć adorowana, to musi sama o to zadbać. Faceci na to nie wpadną. Oj, zreflektowała się Marysia, moje analizy. I popędziła do swojego biurka.
Następnego dnia Marcin przyszedł do pracy w jeszcze bardziej ponurym nastroju. Na pytania odpowiadał monosylabami, burkliwym tonem, wyraźnie coś go gryzło. Marysia zauważyła, że przeglądał w internecie oferty biur podróży. Po tygodniu obie z Baśką nie wytrzymały. Wyczekały, gdy był w pokoju sam i przycisnęły kolegę. Gadaj mi tu zaraz, zaczęła groźnie Baśka. Co się dzieje? A co ma się dziać? Coś ci wyraźnie gryzie i wcale nie jest ci z tym dobrze, dorzuciła Marysia. Przestańcie się bawić w psychologów, syknął. No wyrzuć to z siebie, powiedziała Baśka przymilnie. Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle, może coś zaradzimy. Zawiodłeś się kiedyś na koleżankach? Milczał. W końcu zapytał. Baśka, ty chodzisz do kościoła, nie? Chodzę, a co? Co byś zrobiła, gdyby ksiądz dał ci taką pokutę, której po prostu nie możesz wykonać? Powiedziałabym przy następnej spowiedzi, że pokuty nie wypełniłam. I to wszystko? Zdziwił się. Baśka wzruszyła ramionami. Czasem się zdarza, że pokuta jest zbyt ciężka, albo że zajdą takie okoliczności, które uniemożliwią jej wypełnienie. Przecież jesteśmy tylko ludźmi. Słabymi ludźmi. Spojrzał najpierw z oburzeniem, potem z nadzieją, a w końcu ze złością. No wiesz, ciągnęła Baśka, na przykład ktoś coś ukradł, ksiądz każe to oddać, a tymczasem nie ma komu, bo tamten powiedzmy nie żyje. Zbieg okoliczności. I wtedy trzeba to wyjaśnić przy następnej spowiedzi. Albo ktoś zostawił żonę, ksiądz każe do niej wrócić, a ona zmieniła zamki, dodała Marysia, patrząc uważnie na kolegę. Albo znalazła sobie nowego męża. Albo ktoś dostał za pokutę post, a okazuje się, że nie daje rady wytrzymać tyle czasu bez jedzenia, bo na przykład jest chory. Albo pielgrzymkę do Ziemi Świętej, dorzuciła znów Marysia, przypomniawszy sobie przeglądane przez Marcina strony biur podróży, a on nie dostanie tyle urlopu, albo go nie stać. Marcin zerwał się z krzesła. Wiecie, co on mi kazał? Wykrzyknął. Wiecie, co on mi kazał? Wlepiły w niego pytający wzrok. Psia krew! Marcin chodził nerwowo między biurkami. Siedzą sobie w tych klasztorach, w kompletnym oderwaniu od życia, sukienki noszą zamiast spodni, to i pomysły mają porąbane. No ale co ci kazał? Nie wytrzymała Baśka. Powiedział, powiedział, że mam pocałować żonę. Nie sypiacie ze sobą? Domyśliła się Marysia. Nie, no oczywiście, że sypiamy, oburzył się Marcin. Ale ja miałem ją pocałować, no, no tak po prostu. I jeszcze, znów zaczął swoją nerwową wędrówkę, i jeszcze kazał mi, kazał, żebym jej powiedział, że ją kocham. No w życiu. A kochasz? Głupie pytanie, ale przecież, no jak ja mam jej to powiedzieć po dwunastu latach małżeństwa? Pomyślałaby, że ją zdradzam, albo ktoś z nas ma raka. Takich rzeczy się nie mówi od tak, bez powodu. Może wystarczy, spojrzał z nadzieją. Jak myślicie, wystarczy, że jej kupię bilet na Majorkę?
Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała. Byłoby mi miło, gdybyście zostawili jakiś ślad, czy to w postaci komentarza, czy w postaci emotki, czy lajka. To są dla mnie ważne informacje zwrotne. No i zapraszam Was w przyszłym tygodniu na kolejną dobranockę. Myślę, że z końcem września one się skończą, więc już niewiele ich zostało. Dziękuję Wam za to spotkanie. Zamierzam zabrać się zaraz za pisanie newslettera do tych, którzy są zapisani na spotkania z Wielkim Napadem. Mam nadzieję, że znajdą się chętni na takie spotkanie online, bo to już będzie ostatnia seria spotkań. Jeszcze nie wszystkie grupy wiekowe się zebrały. W newsletterze będzie link, będzie taki coś w rodzaju ankiety i tam wpiszcie się na odpowiednie dla Was godziny, bo ja oczywiście nie wiem, jakie macie plany lekcji i jak to Wam będzie pasowało, czy Wam, czy Waszym dzieciom. Więc zaglądajcie do skrzynki pocztowej. Jeżeli nic nie przyjdzie do wtorku, to znaczy, że moja wiadomość utkwiła w spamie, bo niestety system lubi te wiadomości wrzucać do spamu albo do jakichś ofert czy innych rzeczy. No i serdecznie zapraszam też na Smoka z górnej półki w każdą środę na YouTubie i na moje wpisy na Instagramie i Facebooku. Cześć!